Vertigo to wydawnictwo podległe pod D C Comics, czyli tak zwany imprint. Zostało ono utworzone, aby oddzielić serie komiksowe, które wyłamywały się poza ograniczenia narzucane im przez Comic Code Authority. Były to bardzo często dojrzałe serie, w których świat nie jest aż tak czarno-biały, jak w zwykłym komiksie superbohaterskim. To tutaj powstały najsłynniejsze serie komiksowe, cieszące się uznaniem krytyków. Kilka przykładów z brzegu to V jak Vendetta, Sandman, Kaznodzieja, Swamp Thing, Hellblazer i seria, którą zajmiemy się dziś, czyli Y Ostatni z Mężczyzn. Ja się nazywam Joachim Tumanowicz, a to jest Szafa z komiksami. Y the Last Man to seria Briana Vaughna, scenarzysty jednej z najlepszych serii ostatnich lat, czyli Sagi. Saga nie była jednak gromem z jasnego nieba, ponieważ Vaughn był już wcześniej wielokrotnie doceniany. Saga przyniosła mu piątą, szóstą i siódmą nagrodę Eisnera. Poprzednie zdobył między innymi za serię Ex Machina oraz właśnie Y the Last Man. Sam Y w ciągu nieco ponad pięciu lat, jakie spędził na sklepowych półkach, zdobył łącznie pięć nagród Eisnera oraz był nominowany do pierwszej nagrody Hugo w kategorii nowela graficzna. Skoro rys historyczny mamy już za sobą, przejdźmy do samej fabuły. Gdy poznajemy głównego bohatera komiksu Y Ostatni z Mężczyzn, Yorick Brown, bo tak się on nazywa, planuje oświadczyć się swojej dziewczynie. Wszystko dokładnie przemyślał i zaplanował. Wydał nawet połowę oszczędności na pierścionek, pomimo chronicznego braku pracy. Niestety na jego drodze stanie kilka niedogodności. Fakt, że wisi powieszony za nogi i zapięty w kaftan bezpieczeństwa, a małpa rzuca w niego odchodami, jest najmniejszym z nich. Ukochana dziewczyna przebywa tysiące kilometrów od niego, a za trzydzieści minut populacja świata spadnie o połowę, wskutek czego Yorick zostanie jednym z dwóch ostatnich samców na Ziemi. Drugim będzie jego małpa. Gdy w tajemniczych okolicznościach wszyscy mężczyźni na całym świecie padają trupem, ten w znacznej części patriarchalny świat trzęsie się w posadach. Samoloty spadają z nieba, pociągi wypadają z torów, elektrownie atomowe wylatują w powietrze, a administrację państw ogarnia paraliż. W postapokaliptycznym świecie, w którym Yorick staje się najcenniejszym zasobem naturalnym i w zasadzie dostaje za friko prywatny harem liczący sobie trzy miliardy żon, główny bohater podejmuje jedyną słuszną decyzję. Wyrusza do Australii w poszukiwaniu ukochanej. Co? Rzeczywiście idzie do Australii. Na swojej drodze napotka on wiele przeszkód. Pierwsza i najbardziej oczywista to ta, że nie może po prostu wskoczyć w samolot i pofrunąć na drugi koniec świata. Nawet gdyby mu się to udało, telefony nie działają, a dziewczyna przybywa gdzieś w Australii.
Australia jest bardzo duża i zamieszkała przez najbardziej jadowite i przerażające gatunki zwierząt na świecie, takie jak skaczące pająki i dziobaki. Dziobaki są jadowite, serio, wygooglajcie to. Drugą przeszkodą jest to, że Yorick jest chyba najgorszy na świecie w ukrywaniu się przed wścibskimi oczami. Przed końcem pierwszego tomu dziesiątki osób wiedzą, że po Nowym Jorku hasa sobie prawdopodobnie ostatni żywy posiadacz chromosomu Y, który jest całkiem przydatny przy przedłużaniu gatunku. Większość kobiet na jego drodze próbuje więc pojmać go żywcem. Większość, ale nie wszystkie. Jest też bowiem grupa kobiet, która chce go zabić, aby dopełnić
Boskiego planu wytępienia mężczyzn.
Vaughan, tytułując swoją serię Y the Last Man, bawi się słowami. Pierwsze, najszybsze skojarzenie po przeczytaniu tego tomu to po prostu skrócone imię głównego bohatera. Yorick i jego siostra Hero nie byli zadowoleni z faktu, że ich ojciec pod wpływem fascynacji Szekspirem postanowił nazwać swoje dzieci imionami szekspirowskich bohaterów. Y to również chromosom, który zniknie z powierzchni Ziemi, jeżeli Yorick ze swoją małpką kopnie w kalendarz. I w końcu znaczenie trzecie, why. Why, czyli dlaczego. Dlaczego wszyscy mężczyźni wzięli udział w synchronicznym krwotoku wewnętrznym? I dlaczego właśnie Yorick uniknął śmierci? Już pierwszy zeszyt tej serii ujawnia talent Vaughna do narracji. Na tych trzydziestu kilku stronach jesteśmy rzucani po całym świecie, od Stanów przez Bliski Wschód aż po Australię, ale ani razu nie tracimy orientacji. Dodatkowo przedstawienie wstrząsającej pierwszej strony, a następnie cofnięcie czytelnika w czasie o pół godziny i systematyczne odliczanie czasu pozostałego do wydarzeń z początku komiksu buduje naprawdę ogromne napięcie i spina cały pierwszy zeszyt fantastyczną klamrą. Kilka ostatnich stron jest zrealizowanych w prawdziwie filmowym stylu. Oczyma wyobraźni widzimy wręcz zaciemnienie i wyjeżdżające z dołu napisy końcowe. Rysunki są moim zdaniem bardzo udane. Przyznaję, nie stoją na tak wysokim poziomie jak niektóre serie wydawane dziś. Saga czy Thor God of Thunder deklasują Y bez cienia wątpliwości, jednak jak na serię sprzed ponad dziesięciu lat jest bardzo dobrze. Wiele serii, zwłaszcza w Marvelu, wyglądało koszmarnie od połowy lat dziewięćdziesiątych i ten trend utrzymywał się jeszcze przez jakiś czas na początku tego stulecia. W tym samym czasie co Y zaczął się ukazywać Ultimate Spider-Man, którego rysownik Mark Bagley powiedzmy, że nie był w szczytowej formie. Rysunki w serii Vaughna są proste, ale nie przeszkadzają ani trochę w odbiorze całości. Sceny akcji są dynamiczne i czytelne, a mimika postaci bogata i dopracowana. Jednym zdaniem ciężko się tymi rysunkami zachwycić, ale trzeba przyznać, że Pia Guerra ma solidny warsztat. Okładki za to to zupełnie inna historia. Spośród sześćdziesięciu zeszytów wchodzących w skład tej serii, niemal na wszystkich można zawiesić oko.
Na specjalną wzmiankę zasługuje zwłaszcza J G Jones i Massimo Carnevale. Gdybym miał wybrać ulubione okładki z tej serii, wypełniłyby pewnie wszystkie ramki wiszące za mną. Y the Last Man to z pewnością jedna z najbardziej intrygujących serii, jakie czytałem do tej pory. Całość zawiera sześćdziesiąt zeszytów zebranych w dziesięciu tomach zbiorczych, ale niestety do tej pory w Polsce zostały wydane tylko trzy i nie zapowiada się na to, że będzie ich więcej, ponieważ polski wydawca tej serii zbankrutował. Warto poszukać tych tomów na Allegro, bo ogromne ilości wciąż zalegają w antykwariatach i dyskontach, więc bez problemu kupicie trzy pierwsze tomy Y za śmiesznie małe pieniądze, a jeżeli seria się Wam spodoba, pozostałe siedem tomów możecie kupić w oryginale na Atomie i Multiversum. Weźcie też udział w szafowym konkursie, aby wygrać komplet tomów wydanych przez Manzoku, czyli polskiego wydawcę. Mamy do rozdania aż pięć kompletów. Link do konkursu znajduje się w opisie pod filmem. W tym tygodniu to wszystko. Widzimy się w kolejny weekend. Trzymajcie się.